Biblioteka Gminna w Rokietnicy poleca. Barbara Kosmowska. Fred, psi ekopatrol. Wielkie sprzątanie świata zacząłem od swojego podwórka, a konkretnie od naszych kotek, które próbowałem porządnie wylizać, o czym już wspominałem. Pamiętacie, wyjątkowo źle to zniosły. Postanowiłem więc ograniczyć się do usuwania brudu z ich misek. Czyszcząc je z pulpecików i smakowitych wątróbek, uznałem, że ludzie bardziej lubią koty, bo tak pysznych kąsków w mojej karmie nie ma. Po namyśle zmieniłem zdanie. Ludzie wolą psy, ale żeby kotom nie było przykro, to smaczniej je karmią. Moją misję wypełniałem przez tydzień. Ale któregoś dnia Basia dostrzegła, jak pięknie i dokładnie sprzątam koci zakątek. Zamiast poklepać mnie po grzbiecie, który jej łaskawie nadstawiłem, rzuciła się na mnie ze ścierką. Wielki błąd. Przecież wyręczałem ją w myciu naczyń. Gdy mam pewność, że pracuję w bezpiecznych warunkach, czyli nikt mnie nie podgląda, w dalszym ciągu szoruję kocie miski. Grozi nam susza, więc lizanie pozwala oszczędzać wodę. I tego będę się trzymał. Czytała Margarita Nowakowska.